Siemaneczko, z tej strony AgroMati Games i witam was serdecznie w kolejnym odcineczku na mapie Sąsiedzi. Dzisiaj ze mną Wiktor.
A dzień dobry.
E, witamy w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, jak widzicie, nie mój zestaw, drugi z rządu odcinek, nie mój zestaw. Jak widzicie, Ursus C trzysta sześćdziesiąt od Wiktora oraz samozbierającą, którą wypożyczyliśmy na współkę, bo jak wiecie, niestety no nie uda nam się z tego zrobić em, sianka, tak więc po prostu zrobimy no to w silos, tak? Ej mordo, przelej mi stówkę, jak coś. Wiesz?
Już weszło.
O, no i tego git, bo ogólnie tam samozbierająca ciekawa dwieście było za wypożyczenie, tam więc no mówię, podzielimy się na pół. No i zbieramy to. Dlaczego sześćdziesiąt, a nie mój Ursus? Ponieważ no Wiktor tak będzie tą sześćdziesiątką zbierał, to nie ma sensu tego odpinać, nie?
No.
Bo trzydziestka z tym by raczej nie, rady nie dała w realu, mi się wydaje, nie? To jest trochę za dużo już.
No i tak będę w sumie trzydzieści sobie na kopcu rozgarniał, więc no.
No, albo będzie grabił, no zobaczymy, nie?
No zależy, czy trzydzieści w ogóle podniesie tą zgrabiarkę.
No jo. No i tak, no...
Bo jeśli nie, no to
W dzisiejszym odcineczku plan jest taki, e, no zbieranie tej całej trawy. Trzeba to ubić, przykryć, no oraz wapno, a co będzie w dalszej części odcinka zobaczymy. Możliwe, że polecimy z jakimiś talerzowaniami, takimi rzeczami, bo to no trzeba ogarnąć, bo raczej nie ma sensu czekać na obornik, ponieważ no nim ten obornik się zrobił, to chyba dwa sezony poczekałem, mordo, jak nic raczej, nie?
nie, na sezon, jak będziesz regularnie karmił, nie?
No.
To będziesz miał ten, to to będzie co, co przewijanie będzie ci się normalnie rozpiło, cały czas będzie ci się rozpić.
A, to spoko, to z tej strony spoko.
No to inaczej działa na sezon, to nie jest tak, że wiesz, że tak jak normalnie, nie?
Mm, nie rozumiem.
Na sezon jest tak, że jak nakarmisz i ten, i karmisz regularnie praktycznie, wiesz, co każde przewinięcie dnia, no to wtedy ci się tak respi, że po dwóch dniach możesz mieć nawet z dwadzieścia trzy tony jakoś tam około. Zależy ile krów.
No tak, kumam, kumam, mordko.
I trzeba już trochę na tym pograłem i tak trochę ten...
Powiem ci szczerze, ja będę miał tutaj, no, nie wiem, jedenaście ton z tego pola, tej trawy, mało.
No, że ja będę miał trochę więcej.
Tylko ja mam, ja mam, wiesz, bardzo mało to pole łąkę, no patrz. Ogólnie, jak widzicie tutaj, w poprzednim odcineczku jeszcze było ściernisko, ale na Wiktora odcinku, na który serdecznie zapraszam, ogólnie ogarnąłem to tutaj i zrobiłem tutaj, powiem szczerze, jest tutaj już posiana łąka i to będzie po prostu cała wielka łąka, potalerzowałem, tu uprawiłem, no ale wymaga to wszystko wapna, tam jest, no dzisiaj będziemy też to wapnowali. No i jak zdążymy, to potalerzujemy jeszcze jedno pole, no bo no nic teraz powiem szczerze nie ma ciekawego, ja ogólnie rzepaków nie sieję, bo nie mam gdzie tego rzepaku posiać, ja mam tylko jedno ściernisko, mordo, nic więcej nie mam przecież teraz, nie?
A tak, bo ty soję będziesz kosił później, nie?
No właśnie, a po soi nie posieję rzepaku, więc no niestety. O Jezu, przepraszam was serdecznie, przeoczyłem wjazd na moją pryzmę. Kurczę, sam zapomniałem, gdzie mam wjazd na pryzmę, rozumiesz to?
<laughs>
Ogólnie włączymy sobie ruch uliczny, bo został wyłączony. Też jest taka bardzo fajna do was informacja. Na żniwa już przyjeżdża kombajnista, ogarniało, ogarnęła z takim Michałem, może go kojarzycie, ma na live'ach moderatora.
Ju- Już, już wytrzeźwiał.
Ju-, już wyczeźwiał, tak, bo na żniwa zapił tam. Ale będzie ok i po prostu będzie fajna też akcja, ponieważ po prostu będzie już e, na żniwa, soi przyjedzie kombajnista, nie będę się ja tego ani Wiktor tego robić, to będzie tak fajnie zrobione, że po prostu ktoś przyjedzie, tak? Jak widzicie na gospie, powiem szczerze, to gospo mam za ciasne, Wiktor ma o wiele większe gospo, ja mam tak ciasne, że powoli się nie mieszczę, a ja mam więcej przyczep i w ogóle.
No. A ja, a ja powiem ci szczerze, chciałem właśnie do tego nawiązać, że ty będziesz miał ciężko z rozbudową.
No, to by... Ja tylko mogę iść w lewo.
Ale powiem ci szczerze, że ja też, bo ja też będę miał ciężko, bo mam górkę straszną na polu, nie?
No gdzie ja mordo pójdę? Ja tylko pójdę w lewą stronę. No i tyle.
No, no zależy jeszcze co będziesz chciał, bo ja bym na twoim miejscu tylko obora by poszła.
Chodź mordo na chwilę do mnie, na tą łąkę moją, pokażę ci, o co mi chodzi.
No bo na twoim, no, na twoim miejscu to ja bym tylko oborę jedynie, no bo jak zrobisz już garaż jakiś, no to dupa będzie to.
Patrz, tu jest ten dom, taki w, w, tutaj, widzisz ten dom? Jest, no nie mój, nie? Ja myślałem iść, patrz, widzisz gdzie idę? I cały czas idź w tą stronę. I takie podłużne zrobić, nie do tyłu, rozumiesz? To to wyrównywać ten teren, to pole. Widzisz?
No, no.
No bo innego tu raczej wyjścia po prostu w sytuacji nie znajdziemy.
Ja powiem ci szczerze, ja wiesz co bym myślał u mnie, jeśli bym się rozbudowywał, to w sumie bym chyba e, zrobił tak samo jak ten, tylko żebym po prostu wyrównał teren bardziej do tyłu, nie?
Ogólnie ja muszę jakiś dzień, ja sobie na save'a wbiję samemu i ja muszę to gosło moje wreszcie dokończyć, bo ja budowałem bez tego, bez Global Company, nie? I wiesz, te płoty, to wszystko jest tak krzywe, że muszę to sobie, wiesz, poprawić po prostu, nie? Teraz byłem na...
O, teraz bez shaderów to w ogóle lagów nie ma.
No widzisz, no ja mam shadery na odcinku, bo B, bez to by było mi lipa grać, tak szczerze powiedziawszy.
A to... No ja na, na odcinku raczej będę miał też shadery, bo ostatnio grałem bez shaderów, miałem takie lagi, że też byłem ja hostem, ale to masakra. No a nagrywaliśmy też jak był deszcz spory, więc no. U mnie bynajmniej.
No, to ogólnie ta pogoda jest strasznie zwariowana ostatnio czasy, to więc też to, no niestety internet też niekiedy zamula. No i w sumie też nie patrzmy też zdalne nauczanie, że dużo ludzi na internecie jest też, nie? To też jest, trzeba wziąć pod uwagę.
Tak.
No ogólnie siona od razu...
Ja to tutaj szybciej idą kostki niż, niż na tamtym polu.
Ej, mordo, już sionkę masz na tym, na gospie ci ją odstawiam, wiesz?
A ty już skończyłeś?
No.
O.
A to sobie zobaczymy jeszcze, jak tam idzie prasowanie, czy jest zaś zdycha, ale to, wiesz jak to kozacko wygląda, jak te belki taki tam, taki polski klimat, nie? I jak ta praca jak tu, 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 tak, tak, tak to ubija, nie? Ja mam wrażenie taką pracę, ma, to jest taki dźwięk, kurczę, fajny. <laughs> Dobra, lecimy.
No u mnie, u mnie, wiesz co ci powiem?
No.
U mnie na wiosce to jedne, jeden pan taki tylko taką forsz, forszajką, wiesz, wiesz o co chodzi? To taka...
Taka niebieska, takie łapy ma dziwne z przodu?
Yy, Taka, ona, ona nawet jest krótsza niż Sigma.
No, coś tam.
Krótsza, ale szersza taka troszkę. To w sumie, to w sumie dwie osoby.
No ja wiem.
Jeden taki pan, co dalej mieszka, a jeden obok jeszcze.
Mm.
To no takie, takie mają te forszajki, one tak, one zarąbiście też chodzą, ale Sigma to Sigma.
No jo, to tam, panie.
Tego nie przebijesz.
Ogólnie się pierwsza akcja wapno Władkiem. Już widzę, że to będzie no akcja trudna. Ja pier... <laughs> Nie wierzę. Ej, mój tur tak nisko, tak wysoko podnosi, że ja nie mogę wapna z, z dołu wziąć. Muszę z drugiej strony chyba podjeżdżać. No ale ogólnie tak. Jak widzicie, Władzio...
To wiesz co? Ale wiesz co, zrobię, mam lifehacka na ten tur.
Ogólnie jak widzicie, Władzio ma talerzówkę podpiętą.
Ej, daj mi na chwilę Władka.
Czemu?
Pokażę coś. No patrzcie, coś pokażę. O kurde, nie to. No, które to jest? O, dobra. I teraz to.
No ja wiem, ale...
I teraz.
No i daj na...
Jest.
I daj na dół.
Tylko.
No i co? I co? Ta łyżka nie dosięga, no.
Aha, ale lipa.
No właśnie.
No to wiaderkiem.
Wiaderkiem, jo, dlatego mówię, to... Ja też tak umiem mordo zrobić, ale co mi po tym? <laughs> Jak ja mam to można załadować? Powiem szczerze, ja się wkurzę.
Trzydziestka dosięga, trzydziestka na siłę.
Ja się wkurzę. Szczerze, ja się wkurzę, ja, ja tego Władka sprzedam od razu. Bo tym Władkiem nie ma sensu, patrz, on nie, nic nie mogę nim robić normalnie.
A co ty myślisz, że jak ja będę kupował następny ciągnik, to ja trzydziestki nie sprzedam?
No ale twoja trzydziestka normalnie działa, mój Władzio, no. No.
Ja tam trzydziestkę też sprzedam raczej.
Kupię od ciebie trzydziestkę, ej. Teraz serio, jak ja nie, jak nie tak załadować, no. Dobra mordo, nierealnie spróbujemy z ulicy, niestety nie moja wina, że tak to jest zrobione, a nie inaczej. Ja na to wpływu nie mam, niestety. Dobra, tą stronę chyba pójdzie, no. Co, nie pójdzie też? Ej, no ja pier...
Ej, trzydziestka podjechała normalnie pod górę no, bez tego. Bez wyłączania prasy, no niemożliwe.
No. Ej, mamy tutaj wiaderko albo łopatę dodaną?
Hmm, powinno być, bo się chyba wys... nie ma. No to chyba, że mogę ci trzydziestkę dać, jak skończę prasować. Bo za chwilę mam tam...
Nie no.
Ej! Co tu się odwala?
Co?
Chodź do mnie na pole szybko.
Do ciebie?
No chodź na chwilę.
No stój, muszę przebiegnąć, bo muszę...
No pierdolę, co tu się dzieje?
No...
Gdzie ty jesteś? Tam widzisz te, widzisz te kostki tu?
No jestem... Nie ma tu żadnej kostki. No bo jeszcze ci pokazywałem to samo, co ja miałem u ciebie, że kostki są w powietrzu. No.
No ja tam w powietrzu, ale gówno.
Ale pokaz... Pamiętasz, jak ci pokazałem zdjęcie? Tak, tak samo miałem u ciebie.
Ej, ale to jest za grusze trzydziestką, to one sobie latają.
Jak ruszę trzydziestką, aby jest.
Co mówisz?
Jak aby ruszę trzydziestką, to tak się dzieje.
No widzisz, to twoja trzydziestka ma jakieś bugi. Dobra, mordy, jesteśmy po krótkim cięciu. Oczywiście, jak zwykle okazał się Władek winny. Tam więc zaś jest wypożyczona trzydziestka Wiktora. No gdyby Wiktor miał też Władka, to by tej serii chyba nie było, nie? <laughs>
Mhm.
Ogólnie powiem tak, powiem szczerze, wprost w most, w kolejnym odcinku tego Władka nie będzie. Naprawdę, na kolejnym odcinek zrobimy jakieś nowe nabytki, czy coś najwyżej wezmę kredyt, nie wiem co, ale powiem szczerze, no tego Władka...
Dalej mnie ścięło. I on się dupia.
Sami widzicie, że tego Władka nie ma sensu, no bo ten Władek naprawdę odpala, odwala mega wielką lipę, nic nie da się nie robić, ten tur, wszystko się baguje. Albo wymienię Władka, bo są pewnie jakieś inne Władki wydane, może wymienię po prostu Władka na innego, to też jest jakaś opcja, jakby nie patrząc, nie? Ogólnie tak, jak widzicie moje gospo, troszeczkę to są tak niedokończone, nie są źle płoty spasowane.
No tak.
Na kolejny odcineczek, ja teraz na weekend się pobawię tym save'em i poogarniam wszystko tak, żeby po prostu to było idealnie, nie? Żeby wszystko było zrobione, bo będę po prostu miał na to wreszcie czas, nie? Dobra. Lecimy z wapnem, mam nadzieję, że chociaż dzisiaj wapno będzie.
Mam, na, mam nadzieję, że nie patrzysz teraz na moją...
Nie, tam nie mam potrzeby, mordo.
Ja pier... Weź bądź na chwilę.
Ogólnie przepraszam, nie wiem co się nie tak, ja w ogóle Wiktora mi tak przerywa, też byście go słyszeli przerwanego, nie wiem dlaczego mi ciebie tak przerywa dzisiaj, masz dobry internet dzisiaj?
Proszę cię. Co?
No, mam dzisiaj dobry internet, mi ciebie tak przerywa.
Dobry mam internet, bo mnie nie laguje.
No, mi się tak przerywa ciebie jak nigdy, masakra, nie wiem dlaczego tak jest. No ale mówimy...
Ej, włącz stronę.
Co?
Włącz stronę.
Jest włączony.
Jak jest włączony, ja nie mogę nic podnieść. O, i teraz to idzie. A powiem ci szczerze, ja mam e, ten... Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ja mam ogólnie ciasto gospo tutaj na tym, na podwórku, ale z tyłu mam dosyć dużo miejsca.
No tak. Ogólnie jak widzicie, pole całe będzie zwapnowane, będzie cała łąka, ogólnie tylko pół pola wymaga wapna, ale jak już wszystko wapnuję, stwierdziłem nie. Wapnujemy od A do Z, bo potem będą zaś jakieś cyrki, a na cyrki już ostatnie czasy po prostu, no nie mam ochoty, <laughs> nie będę co ukrywał, bo no za dużo tego już. Ta, więc no... No i co, wapnowanie, które miało mi zająć pół odcinka, zajęło mi oczywiście dwie minuty. Ta więc podczepiamy zaraz talerzówę. Ej, trzydziestka twoja by dała radę z talerzówką?
Raczej tak.
A w realu?
No, no, no ludzie.
Wiesz co? Zobaczymy, przetestujemy trzydziestkę.
Opie, nie, nie takie, nie takie rzeczy z trzydziestkami ciągają.
Spróbujemy ogólnie, jak widzicie, no, który jest mój, nie od Wiktora, bo już nie chciałem się specjalnie która przewozić innego, jak już jest mój, to zobaczymy, jak to będzie szło. No i teraz zobaczymy, jak się zostanie po garach. Jak da radę, to da radę. Taki zrobimy sobie test na odcinku, bo już tak to wszystko nie, nie tak jakbym chciał, to...
Super.
Ej, twoja trzydziestka wszystko robi najgorsze na tej serii, zobacz.
Co?
Twoja trzydziestka wszystko najgorsze robi na tej serii.
Co jest najgorsze?
Ej, głuchy jesteś czy nie?
No nie, no bo niewyraźnie mówisz, no.
Mówię, twoja trzydziestka robi wszystkie najgorsze rzeczy na tej serii.
No tak.
No i zobaczymy. Ej, no idzie, fajnie z tą talerzówką, lepiej niż twoja sześćdziesiątka.
Nie no, sześćdziesiątka też idzie, tylko że pod górką trzeba jej regulować podnośnikiem. A to w realu by było też normalne.
Ogólnie to pole już było odcinek z talerzowania tego pola, no ale nic nie mam innego do roboty. Ja na twoim odcinku będę musiał misję robić.
Jakie misje?
No a co mam robić na swoim odcinku? Na twoim odcinku już nie mam co robić, mordo.
Czemu?
No a co mam zrobić? Jak ja już...
A, no tak, dobra.
No jak ja już muszę czekać. Dopiero po twoim odcinku zrobimy żniwa soi u mnie. Ale będzie fajny odcinek w kolejnym, w kolejnym odcinek będzie mordy taki. Sprzedajemy Władimierca, będzie nowy nabytek i żniwa soi. O. I odcinek będzie nagrany w...
Ja zobaczę, jak sprzedam pszenicę, ile będę miał pieniędzy, bo jak sprzedam pszenicę, to w sumie może sobie nawet uzbieram, myślę, nowy ciągnik. Zobaczę w ogóle, ile mi trzeba na to. Ty dodawałeś? Dobra.
No tak.
To zobaczę sobie na tę konfigurację, co ja bym potrzebował. To tak, trzeba było zrobić tak, tak.
Ogólnie, jeśli chodzi o miniaturkę z dzisiejszego odcinka, nie wiem jaka będzie, raczej będzie z kilku zdjęć połączona, bo dzisiaj w sumie trzy akcje naraz, to trzeba będzie coś tu fajnego e, wykminić. Tak więc no.
Czekaj, muszę sobie na szybko przekalkulować to. Czy mi się to będzie opłacać w ogóle? Czekaj, piętnaście, osiemset sześćdziesiąt siedem, czternaście, osiemset piętnaście. Ty, czekaj, ile ten wiatr, e, tfu, no ile kosztuje? E, tak, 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 Tak.
Powiem szczerze, no, teraz mi trochę głupio jest tak nagrywając tą serię, że no...
Ej, chłopie, wiesz, idealnie, idealnie, jeśli bym nawet nie sprzedawał jeszcze pszenicy, to idealnie by mi wyszło na to, żebym mógł sobie kupić już nowy ciągnik.
No. Serio?
Tak, już bym miał, już bym miał, jakby, jeszcze jakbym sprzedał trzydziestkę, nie? I jeszcze daliśmy, daliśmy to, żebym musiał sprzedać tura, nie?
O.
No a za pszenicę, a za pszenicę byłby remont sześćdziesiąt wtedy.
Ja nie wiem, ja ogólnie nie chciałbym już kupować, bo moim kolejnym czynnikiem było to by raczej Ursus osiemdziesiąt pięć, bez napędu na początek. To był kolejny ciągnik, natomiast no chcąc nie chcąc trzeba było tego trzydzieści pięć dwanaście dorobić mu tura. No bo Władka na pewno sprzedam, bo Władka nie ma sensu trzymać, po prostu, bo to Władek, no tym Władkiem nic nie mogę robić, no bo z prasą mnie, z zgrabiarką mnie, do tura się nie nadaje, cały czas jest coś nie tak z nim, nie? Natomiast to powiem szczerze, no to bez sensu taki traktor na gospodarstwie, nie? To był mój błąd, trzeba było na początku serii wszystko sprawdzić, czy będzie działało, no ale jeżeli to jest mod z ModHuba, to ja myślałem, że będzie wszystko działało, nie?
Władek jest motoru?
Tak.
Co ty gadasz?
No i się nazywa Lizard T dwadzieścia pięć.
Aha.
No zobacz sobie, Lizard T dwadzieścia pięć, nie ma, że Władimierec.
No to ja nie wiem, bo ja tam na Władka nie wiem.
To co, jak, jak ty chcesz kupić tego Zetora?
O Jezu, z sześć, z sześćdziesiątki wypadłem prawie. Co?
Ej, ty chcesz kupić pięćdziesiąt dwa jedenaście?
Nie, siedem dwa jedenaście chcę kupić. Patrz, i jeszcze ja chcę go wziąć w konfiguracji.
To my go nie mamy.
Mamy, bo jest w Poliszpaku.
No to jaki to jest?
sześć dwa jeden jeden piszę tam na nim.
No aha, i ci...
A tam możesz konfigurację silnika. Ja biorę siedem siedem jedenaście i jak sobie pobrałem konfigurację, które chciałem, to mi wyszło trzydzieści cztery tysiące pięćdziesiąt złotych.
No to pewnie mój, mój Ursus by też tyle kosztował, natomiast w sumie to zrobimy tak, no. Wiktor kupi Zetora, tego coś bardzo chciał, no ja kupię raczej Ursusa, no bo... No jak Wiktor kupuje Zetora, to...
A to od razu, to wtedy od razu wleci jeszcze remont sześćdziesiątki przy okazji, no bo jak będę już zakładał tura do sześćdziesiątki, no to remont już będę robił przy okazji.
No jo. A ty jest sprzedaż pszenicę?
Tak.
To jest słaba cena jest.
No, no właśnie na season jak na pszenicę to dobra cena jest.
A, to okej. Tak fajnie wygląda kiedyś koło mnie.
Hmm. Ale powiem ci szczerze, wiesz jak, bo ogólnie jak masz czym cieńsze koła w przyczepie, tym traktor ma ciężej, nie? Bo się wcinają w ziemię, nie?
No.
To wiesz, że to w farmingu też widać?
A to nawet nie wiedziałem. Nie, jakoś nie zwróciłem na to uwagi.
Ja, to, ja na to zwróciłem uwagę, bo jak mam tą drugą przyczepę na tych zwykłych kołach, na balonówkach, to wszystko idzie dobrze, ale na tym to nie.
Mhm. No widzisz.
Ja będę miał chłopie na spokojnie wyremontować sześćdziesiątkę i jeszcze sobie kupić Zetora.
My mamy ten trigger na przerabianie maszyn jako, jako jakiś obiekt dodany, czy nie?
Mm, nie wiem, ale ja mam ten mod na to, że tam podchodzisz do ciągnika i R klikasz, wiesz, nie?
Oby był. To jest tam mod, czy nie ma?
Co?
Jest tam mod dodany tutaj?
Yy, nie wiem, czekaj, już patrzę. Nie.
Nie.
To trzeba będzie dodać. Bo on się chyba nazywa coś tam workshop na pewno. Nie wiem, pamiętam.
Ty byś u siebie grabił i zbierał.
No.
Dobra. To ja skończę to talerzować i skończymy odcineczek, wyślę ci save'a i sobie tylko trzydziestkę przegarniesz tam i ogarniesz i będzie git.
Matko jedyna. Nie no, ale w sumie e, powiem ci szczerze, że jak będę miał Zetora, to będzie mi dwa razy łatwiej wszystko robić. No bo nie ma opcji, że Zetor nie pójdzie z prasą.
Ej, ja teraz jestem na siebie zły, bo ej, ja mam dwa pługi, dwuskibówkę i trójkę, nie?
No.
A ani razu tej dwójki nie użyję do Władka teraz.
Ja zostawiam tą trójkę na razie, Zetor będzie z tym jeździł.
Ile twój, twoja trzydziestka kosztuje na sprzedaż? Ile tysięcy?
czternaście.
A mój Władek wiesz ile?
Ile?
osiem trzysta.
No to dobrze jak na Władka.
A ile twoja sześćdziesiątka kosztuje na sprzedaż?
Mm, sześćdziesiąt, osiemnaście, sto dwadzieścia trzy.
No super. A mój ile kosztuje? osiemnaście też, dobra, to w miarę te Ursusy są ogarnięte cenowo. No ale za Władka mało.
Dobra, teraz będzie chłopie przypływ pieniędzy.
No ja mam trzynaście tysięcy, ja muszę czekać.
A ty będziesz, a ty będziesz Władka kup-, sprzedawał na coś innego już, czy...
No tak, od razu by kupić tą osiemdziesiątkę piątkę.
Aha, dobra.
No, a do tego Ursusa dać tura, jak się da, bo na twoim odcinku sobie pobawię się tym Ursusem i zobaczę, co się tam nim pozmieniać, nie?
A jakbyś spróbował do osiemdziesiątki piątki tu dać?
Główny koło pociągowy z turem, jakoś mi się to nie widzi.
Znaczy, no wiesz, różnie niektórzy mają, nie?
No ale no to co, jak ja będę miał, nie wiem, prasowanie bel okrągłych, to będę musiał potem specjalnie spra... Nie.
A no, no, no w sumie no racja.
No właśnie, tak będzie, wiesz. Jak potem coś będzie innego, nie?
A wiesz co ci mówię? Ja, ja sto procent, jeśli ten, to na pewno będzie tak, jak, będę, jak będziemy tu brali tego młodego rolnika, to będzie na pewno u mnie traktor z turem nowy i jeszcze prasa. To będzie, to będą dwie potwierdzone maszyny, naprawdę.
No i co, mordy? My wam dziękujemy serdecznie za odcinek, no przepraszamy za wody Mielco, nie z naszej winy. Jeżeli się spodobało, stawcie łapeczkę w górę, do końca, na razie, cześć!